Cześć, mam na imię Irmina i witam Cię serdecznie na moim kanale perfumowym. Dzisiejszy film będzie trochę nietypowy, ponieważ dzisiaj będzie unboxing, otwarcie zapachu, który widzicie za mną, wiecie już, ponieważ w tytule jest nazwa tego zapachu, więc nie przedłużając, przejdziemy do sedna. Zapach Boucheron Boucheron. Zapach francuskiej marki jubilerskiej Boucheron. Jest to zapach z lat 80., więc bardzo retro. Bardzo chcę go już otworzyć, powąchać, powiedzieć, jakie są moje pierwsze wrażenia. Natomiast w drugiej części filmu przeniesiecie się w czasie do przodu i drugą część filmu nagram, kiedy już troszkę się z tym zapachem zapoznam. Będę miała okazję go więcej ponosić i wtedy dopiero opowiem, jakie są moje wrażenia, opowiem, jakie są nuty oficjalnie i troszeczkę tło historyczne, perfumiarz i tak dalej. Mam już przy sobie, <laughs> mam opakowanie, mam nożyczki, więc otwieram. Może powiem przy okazji, że ja tak naprawdę ten zapach już troszkę znam, dlatego że miałam kiedyś próbkę, taką w kartoniku 1 czy 2 ml, tylko że to jest woda perfumowana, a ja nie wiem, czy miałam wtedy wodę perfumowaną, czy wodę toaletową.
Niestety na polskiej Fragrantice jest po prostu Boucheron, nie ma informacji, czy to jest woda toaletowa, czy perfumowana, więc nuty, które tam są podane, nie wiadomo, czy są tym, czy tym. Ale czytałam opinię i tak w skrócie jedna opinia, która mi najbardziej zapadła w pamięć, jest taka, że woda perfumowana to są bardziej żółte kwiaty, a woda toaletowa to są bardziej białe kwiaty.
Piękny flakon. Flakon nawiązuje do pierścienia. Może pokażę dla porównania pierścionek i ten flakon. Chyba takie ma być to skojarzenie. Powiem szczerze, mi się nie skojarzyło na początku, ale czytałam o tym i pomyślałam, no rzeczywiście coś w tym jest. Nawiązuję do pierścienia, ponieważ Boucheron to jest marka jubilerska. Okej. Pierwsze nuty są takie dosyć mydlane. Tak, na pewno są bardzo mydlane, moim zdaniem. Nie wiem, nie pamiętam, jakie są te nuty otwarcia. Ja czuję takie mydełko. Bogate, czyste.
Wydaje mi się, że tam był nagietek, ale nie chcę sobie teraz sugerować, bo możliwe, że pamiętam, że był nagietek, więc teraz mi się wydaje, że rzeczywiście pachnie to jak nagietek. Na razie na tym zakończę jakby te pierwsze moje wrażenia. Na pewno czuć rzeczywiście, że to jest zapach retro z poprzedniej epoki. Jest troszkę słodki też w tym otwarciu. Słodki, trochę mydlany, taki kremowy powiedziałabym. Na pewno właśnie taki retro. Złoty, bardzo, nie wiem, czy to jest sugestia spowodowana tym flakonem, ale naprawdę czuć ten zapach, jakby to był taki złoty zapach, bogaty, ciepły, ale też właśnie świetlisty, dosyć ciężki, ale dosyć świetlisty. Nie wiem, czy sugeruje się flakonem, czy ten flakon jest naprawdę tak dobrze dobrany. Na razie na tym kończę. Ponoszę go trochę i wtedy nagram drugą część tego filmu już z pełną recenzją.
Witam Was w teraźniejszości i dzisiejszy film będzie krótszy niż zwykłe recenzje, ponieważ ja zwykle mówię o tym, jaki jest przekaz płynący z reklamy, jaki jest przekaz od producenta, co producent na swojej stronie mówi o danym zapachu i jakie nuty wymienia. Natomiast niestety w przypadku tego zapachu Boucheron nie znalazłam ani oficjalnej strony z tymi perfumami, ponieważ wprawdzie znalazłam stronę Boucheron, natomiast nie znalazłam tam w ogóle żadnych perfum, ani tych perfum, więc nie mam i nie znalazłam też oczywiście reklamy. I też ważna rzecz, perfumy Boucheron, generalnie marka Boucheron to jest marka jubilerska. Tak jak wiele innych marek jubilerskich, które tworzą perfumy, na przykład Chopard, Tiffany albo Bulgari. I więcej właśnie jest na tej stronie Boucheron biżuterii, a może nawet jest tam tylko biżuteria. I ten wątek biżuteryjny, to dziedzictwo, marka często nawiązuje do niego w swoich flakonach, w swoich perfumach. I na przykład tutaj, tak jak mówiłam, mamy nawiązanie do pierścienia z szafirem. Zresztą motyw szafiru też się często pojawia w perfumach, we flakonach i w nazwach marki Boucheron. Jeżeli jesteście zainteresowani tą marką, a polecam Wam bardzo się nią zainteresować, ponieważ to jest chyba trochę niedoceniona marka, jeśli chodzi o ten świat perfumowy. Nie widać jej w drogeriach, nie widać jej w perfumeriach. W Sephorze albo w Douglasie chyba widziałam tylko dwoje perfum Boucheron. Więc jeżeli chcielibyście się zainteresować, to zwracam Wam szczególną uwagę na linię Jaipur. Zwłaszcza jeśli lubicie takie zapachy trochę lżejsze, owocowe, kwiatowe, cytrusowe, to właśnie w linii Jaipur znajdziecie pewnie jakieś propozycje dla siebie. I też bardzo Was zachęcam do poznania
kompozycji Quatre. Quatre. To jest zapach podobny trochę do Donny Trussardi, taki białokwiatowo-cytrusowy, podobny klimat. Nie wiem, czy podobny zapach, może nie do końca chodzi o podobieństwo zapachu, ile podobieństwo klimatu. To jest taki lekki, przyjemny, nieinwazyjny, wesoły zapach. Czego nie można powiedzieć o zapachu Boucheron Pour Femme? Dogrywam jeszcze wstawkę, bo zapomniałam powiedzieć o perfumiarzach. Perfumiarze mam tutaj wypisane, ponieważ nazwiska są francuskie, więc sobie zanotowałam mniej więcej, jak je czytać i mam tutaj kilka też marek, z którymi współpracowali. Kompozycję Boucheron Pour Femme stworzyli Francis Deleamont i Jean-Pierre Bethouart. Jeśli chodzi o pierwszego perfumiarza, perfumiarz Francis Deleamont, myślę, że nie ma na koncie bardziej popularnych, bardziej znanych zapachów niż Boucheron. Tak przynajmniej wynika ze źródeł, z internetu, ze stron, z informacji, które znalazłam w internecie. Natomiast on współpracował z markami takimi jak Atkinsons, Gabriela Sabatini i Parfums de Marly. I chyba dosyć znanym zapachem męskim jest Darlie Parfums de Marly, więc możecie sobie zajrzeć, jeśli szukacie perfum dla mężczyzny, jeśli Was ten perfumiarz zainteresuje. Natomiast drugi, Jean-Pierre Bethouart, stworzył kilka znanych kompozycji, między innymi Red Jeans oraz Blue Jeans dla Versace, Touch for Men dla Burberry i też współtworzył z Olivierem Crespem zapach Anjou Demon Givenchy. Więc ci dwaj panowie stworzyli kompozycję Boucheron Pour Femme. Dodam, że ta kompozycja, którą ja mam tutaj, to jest woda perfumowana. Jest też woda toaletowa. I jeszcze jedna informacja, bardziej ciekawostka. Większość ludzi, tak jak zauważyłam w internecie polskim i głównie angielskim, czy też może amerykańskim, zna ten zapach, dlatego że to były perfumy pewnej piosenkarki meksykańskiej, meksykańsko-amerykańskiej, która nazywała się Selena Quintanilla. Ona chyba występowała po prostu jako Selena i była znana chyba w latach, czy też występowała w latach 90., o ile dobrze pamiętam. Ona zginęła bardzo młodo, zginęła tragicznie i ma wielkie grono wiernych fanów. Polecam Wam posłuchać jej muzyki, bo naprawdę są to piękne piosenki, W większości chyba w języku hiszpańskim. Jest tam między innymi bardzo fajny utwór Baila Esta Cumbia, do którego świetnie się tańczy salsę, więc polecam Wam posłuchać, ale też dodam, że ze zdjęć, które znalazłam w internecie, wynika, że Selena Quintanilla nosiła perfumy Boucheron woda toaletowa, dlatego że ten flakon, jak widzicie, jest szroniony. On nie jest całkiem przezroczysty. Natomiast ze zdjęć, zdaje się muzeum Seleny, na tych zdjęciach widać ten flakon, ale widać wyraźnie, że on jest przezroczysty i właśnie woda toaletowa jest w przezroczystym flakonie. Przejdźmy więc do nut. Wszystkich nut nie będę wymieniać, bo jest ich bardzo dużo, natomiast tam przed sobą mam wypisane te najważniejsze, które według społeczności Fragrantiki są najbardziej wyczuwalne w tym zapachu. Więc w nucie głowy najbardziej wyczuwalny jest nagietek, pomarańcza i tangeryna. Generalnie nuty cytrusowe mamy w głowie i właśnie ten nagietek. Taką dosyć wyjątkową nutą jest asafetyda. Asafetyda to znaczy śmierdząca guma. Jest to przyprawa czy też żywica, substancja pozyskiwana z rośliny. Polska nazwa tej rośliny chyba i tej substancji to jest czarcie łajno, więc nazwa bardzo sugestywna. Nie wróży nic dobrego, natomiast w tych perfumach jest, podejrzewam, bardzo mało tego, nie wiem, czy jest to składnik rzeczywiście naturalny, czy jakiś syntetyczny odpowiednik. Natomiast jakby jest to bardzo mały udział w całej kompozycji. No i jest tak rzeczywiście często w zapachach, że mamy składniki, które same pojedyncze, myślę, że zdecydowana duża część składników kompozycji perfumowych jest taka, że sam zapach w dużym natężeniu byłby nieprzyjemny, na przykład zwierzęce nuty, animalne, kastoreum czy cywet, ale w takiej małej ilości są dodawane do kompozycji zapachowych i wzbogacają je, czy uszlachetniają, nadają im głębi, nadają im innego wyrazu i tak dalej. Więc jest to jeden z takich mniej typowych składników perfumowych, dosyć rzadkich, chyba nie widziałam ich w żadnej innej kompozycji i tutaj jest właśnie w nucie głowy asafetyda. Przechodzimy do nut serca. W sercu mamy dużo kwiatów i są to tuberoza, ylang ylang, kwiat pomarańczy i dalej jest też jaśmin, goździk, narcyz i inne kwiaty. Także generalnie zapach jest bardzo kwiatowy. Najbardziej wyczuwalna jest właśnie, według użytkowników, zaraz powiem co ja czuję, jest właśnie tuberoza. Natomiast jeśli chodzi o bazę, to tutaj dominujące są bursztyn, cywet, cyweta, drzewo sandałowe, benzoes, wanilia. Jest też poza tym chyba tonka, mech dębowy, inne składniki. Także generalnie skład, kompozycja jest bardzo, bardzo rozbudowana i zapach jest też bardzo bogaty. Jest to jeden z tych zapachów, myślę, że w stylu dawnym, gdzie mamy zupełnie inny zapach na początku i później. Pierwsze moje wrażenie Pierwsze nuty, to co się czuje w otwarciu, to już znacie, ponieważ nagrałam to wcześniej przy tak zwanym unboxingu. W tej chwili to podtrzymuję. Rzeczywiście jest to zapach bardzo intensywny, mydlany raczej, taki ostry, ale nie jest to mydło takie aldehydowe, tylko mydlany, ale w jakiś inny sposób. Może w tym sensie mydlany, kremowy, gładki, ale przy tym wyrazisty, taki jakby ziołowy. Może to właśnie ta asafetyda za to odpowiada, ale myślę, że też nagietek, bo nagietek chyba ma taki trochę duszący zapach. Ja pamiętam nagietek z ogródka domowego mojej mamy i wydaje mi się, że on ma dosyć intensywny, taki duszący zapach. Z całą pewnością nie czuję tu żadnych cytrusów. Te cytrusy tutaj z pewnością są, ale myślę, że one troszkę odciążają zapach, dodają mu trochę przestrzenności, troszkę kwaskowatości, lekkości, ale samych w sobie cytrusów nie czuję. I tutaj wzięłam dla porównania Romę, którą mam nadzieję, że wkrótce też zrecenzuję, ponieważ to jest podobna sytuacja. To znaczy zapach generalnie jest raczej ambrowy, raczej jest kompozycją żywiczną, taką słodkawą, drzewną, ciepłą, ale w otwarciu są cytrusy. I tutaj te cytrusy w otwarciu naprawdę wyraźnie czuć. Ja je tutaj bardzo czuję. Natomiast w Boucheron w ogóle nie czuję tu żadnej nuty cytrusowej. Nie wiem, czy bym ją jakkolwiek zgadła. Może też dlatego, że to nie jest bergamotka albo cytryna, tylko tam jest pomarańcza, tangeryna, takie jednak cytrusy słodkie. W każdym razie początek jest dosyć trudny. Jeżeli jeszcze nie mieliście nic wspólnego z zapachami retro i nie wiecie, czy je lubicie, to w żadnym wypadku nie kupujcie w ciemno. Jeśli już trochę znacie, ale różnie Wam się one podobają, jedne bardziej, inne mniej, to też w żadnym wypadku nie kupujcie w ciemno, bo to jest zapach, myślę, że nie do porównania w ogóle z czymkolwiek, co znam. Recenzowałam Wam zapach Być Może Paris. Znam oczywiście panią Walewską, znam oczywiście piątkę od Chanel, Roma z 88 również je znam, też Gabriela Sabatini. Powiedziałabym, że jeśli chodzi o samo otwarcie tych perfum, to najbardziej jest to klimat zbliżony do Być Może. W tym sensie, że jest bardzo intensywny, ostry, trudny, ciężki, dawny, bardzo nieaktualny, niewspółczesny. Niewspółczesny, to może jest najlepsze słowo. Natomiast to jest tylko otwarcie, że pierwsze pół godziny do godziny tego zapachu to jest Ta trudniejsza część kompozycji. Wydaje mi się, że tą tuberozę trochę czuć, czy też ylang ylang, właściwie ylang ylang, bo to jest bardziej taki kremowy zapach, kremowa nuta. I to myślę, że w Boucheron właśnie czuć coś kwiatowego, kremowego. Po mniej więcej godzinie on się w ogóle z czasem coraz bardziej wygładza, ale mniej więcej po godzinie on jest naprawdę bardzo, jest dużo łatwiejszy. Jest bardzo żywiczny, ciepły. Powiedziałabym, że taki przytulny, miły, otulający i cały czas jest bardzo szykowny i bardzo elegancki. Ja mam w przypadku tego zapachu skojarzenia z babcią, ale nie chodzi tu o tak zwaną babcię, czyli starszą panią, tylko dosłownie z moją babcią. Myślę, że moja babcia miała ten zapach, chyba mówiłam to już na początku, więc mnie się też kojarzy właśnie z takim ciepłem, z jakąś taką opiekuńczością i takim szykiem i elegancją w dawnym stylu. To może być moje skojarzenie osobiste, ale myślę, że tak jest w przypadku, zakładam, że rzeczywiście to też jest nie tylko w moim wspomnieniu, ale też naprawdę w tym zapachu. I on jest bardzo głęboki. Myślę, zastanawiam się nad tym, czy ta baza cywetowa coś tutaj dodaje jakiegoś, może nie seksapilu, bo to za dużo, ale czegoś takiego bardzo kobiecego, sensualnego. Prawdopodobnie za to odpowiadają, za ten efekt, za to wrażenie odpowiada cyweta. Więc kiedy już nadejdzie ta faza ciepła, żywiczna, taka bardziej gładka, bardziej miękka, dosyć słodka, ale słodyczą drzewną. Tam chyba jest benzoes. Myślę, że benzoes jest w dużej mierze odpowiedzialny za tą taką drzewną słodycz. To jest naprawdę piękny etap tych perfum, końcowy i on trwa bardzo długo. Perfumy Boucheron są bardzo trwałe. I są bardzo trwałe na ubraniach, to znaczy tak, trwałość a projekcja. Jeśli chodzi o projekcję, czyli to, z jakiej odległości, jak bardzo od nas czuć zapach, jaką chmurę zapachową tworzymy wokół siebie, to w tym przypadku projekcja jest duża na początku. Ja zauważyłam, że w ciągu właśnie pierwszej godziny wyczuwam ten zapach na sobie. On do mnie dolatuje i z czasem się wycisza, z czasem ta projekcja jest coraz słabsza. Natomiast dzisiaj użyłam tego zapachu przed wyjściem z domu. Wróciłam po około pół godzinie i potem powiesiłam płaszcz i powiesiłam szal w korytarzu i potem mniej więcej jeszcze po godzinie Przechodząc przez korytarz, czułam ten zapach, więc ta projekcja jest na początku dosyć spora. Natomiast jeśli chodzi o trwałość, czyli o to, jak długo czuć na Was zapach, to jest ona naprawdę duża, ponieważ płaszcz i szal, których używałam razem z tym zapachem w ciągu ostatnich 2 tygodni, cały czas nimi pachnie. Cały czas jest przesiąknięty tym zapachem, więc trwałość na ubraniach jest naprawdę, śmiało mogę powiedzieć, że kilkudniowa. Na skórze na pewno jest mniejsza, bo na skórze zawsze trwałość jest krótsza. Ja nie stosuję na skórę ostatnio właściwie wcale żadnych perfum, tylko i wyłącznie na ubranie. Więc oczywiście nie piorę płaszcza co chwilę, więc też dlatego ta trwałość jest długa. Myślę, że gdybym go wrzuciła do pralki, to już by nie pachniał. Natomiast podejrzewam, że na skórze to będzie trwałość całodniowa. I jeszcze chciałam dodać, że właśnie jak ja użyłam dzisiaj tego zapachu, to użyłam 3 aplikacji. I te 3 aplikacje zdecydowanie wystarczyły na to, aby zapach mocno projektował i na to, aby długo trwał. Myślę, że jeżeli ktoś raczej używa zapachu mniej, to spokojnie jedna aplikacja nawet wystarczy. Jeżeli ktoś ma zwyczaj używania psikania się na helikopter tak zwany, czyli tak jak mgiełkę, to myślę, że maksymalnie 5 psików. Jeśli chodzi o to, na jakie pory roku, na jakie okazje i dla kogo widzę ten zapach, to tak, na pewno na chłodniejsze dni. Myślę, że zima, jesień, wczesna wiosna. Myślę, że teraz jak już się skończą te chłody w maju, w czerwcu już na pewno odłożę ten zapach do szafy i nie będę go pewnie używać. Możliwe, że przetestuję w jakiś letni wieczór, ponieważ ten zapach jest właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, trochę sensualny, taki upojny, gęsty. Raczej na duże okazje. Zapach jest takiego charakteru wieczorowego, eleganckiego, jest wytworny wręcz. Więc na pewno na wielkie okazje. Jeśli chodzi o jakieś imprezy zamknięte w mniejszym pomieszczeniu, to myślę, że po prostu musiałaby to być słabsza aplikacja, jak na przykład wieczorna kolacja w restauracji, to na pewno słabsza aplikacja. Natomiast jeśli mówimy o jakiejś większej imprezie typu ślub latem w ogrodzie, na otwartym powietrzu, to myślę, że jest idealna okazja, żeby użyć tych perfum. Mam na myśli takie okazje, które z jednej strony pozwalają na użycie intensywnego zapachu, dosyć trudnego też, pamiętajmy o tym, bo retro, a z drugiej strony są wyjątkowe.
specjalne, na które chcemy się też ubrać jakoś wytwornie. Natomiast to mówię w tej chwili o takich jakby moich głównych skojarzeniach, jakimś takim wzorcu, stereotypie, modelu, ale prawda jest taka, że każdy może użyć kiedy chce. Dla kogo? Dla osób, które lubią zapachy retro, które nie boją się ciężkich i trudnych kompozycji, bo tak jak mówiłam, jeżeli nie przepadacie za takimi kompozycjami ciężkimi, trudnymi, mocnymi, niewspółczesnymi, to pierwsza godzina może być dla Was trudna. Pierwsza godzina jest trudna i naprawdę trzeba się zapoznać z tym zapachem, zanim się go kupi. Chyba że lubicie kupować w ciemno, chyba że lubicie perfumy retro, bardzo trudne perfumy, to wtedy myślę, że można zaryzykować. To, jak te perfumy pachną w bazie, w późniejszym czasie, po godzinie, to myślę, że jest poezja dla każdego, bo naprawdę są wtedy przepiękne i naprawdę są wtedy trudno, żeby się nie spodobały. Są takie żywiczne, ciepłe. Myślę, że dla osób, które lubią głębokie kompozycje, powiedziałabym też, że ten kolor bardzo dobrze oddaje zapach, taki złoty, szlachetny i też ten granat, tak jak widzicie zresztą ze mną, bardzo elegancki i szlachetny. Jeśli lubicie perfumy w tym stylu, to myślę, że możecie spróbować. Jeżeli nawet nie lubicie, ale macie okazję te perfumy powąchać, zachęcam Was do spróbowania, ale pamiętajcie, że to, co poczujecie na samym początku, to nie jest to, co poczujecie później i dłuższa część tych perfum to jest ta faza późniejsza. Myślę, że już wszystko powiedziałam, co mogłam o tym zapachu, jak ja go odbieram, na kiedy, dla kogo, na jakie okazje, dla kogo tak, dla kogo nie. I w tej chwili przełączam się, wyłączam ten film i włączam drugi film, ponieważ mam nowy zapach, więc też wkrótce na moim kanale pewnie pojawi się recenzja tego zapachu. Jeżeli interesują Was perfumy retro, to serdecznie Was zapraszam na kanał, który widzicie teraz na dole. Niestety nie pamiętam, jak ten kanał się nazywa i nie pamiętam imienia, ale on ma bardzo dużo filmów z recenzjami właśnie dawnych zapachów, między innymi recenzował Warencję, recenzował też zapach być może Paris, ale także sporo innych, takie jak Charlie, Ciara, Cabochard. Więc zapraszam Was do sprawdzenia tego kanału, jeśli interesujecie się perfumami retro. A dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!